Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek i tak jak co miesiąc, na pod koniec miesiąca przedstawię e, przegląd m-, przez moje akwaria, które mam w domu. E, I dzisiaj zaczynam od e, krewetkarium, e, dwadzieścia pięć litrów. E, jest to krewetkarium takie na pos-, podstawowych wymiarach dwadzieścia pięć na dwa-, e, czterdzieści na dwadzieścia pięć. E, dwadzieścia pięć litry i są tutaj krewetki, e, Krystal, e, P R L. No i tutaj mam troszkę anubiasów, jakieś bucefalandry i tam, e, duży heniek. E, kaskada tutaj jest, e, jeśli chodzi o filtr, to kaskada F Z N dwa. No i tutaj widać krewetki. Mm, sobie jedzą jedzenie. No dosyć sporo ich tam się, tam jest jeszcze druga kubka, bo też drugie, sporo się ich tam na razie rodzi. Ostatnio też na, na wiosnę był wysyp. Yy, i tutaj mam te anubiasy, tam wcześniej miałem taki problem, yy, z nitkami, teraz troszkę tutaj takie, yy, mini krasnorosty, trzeba te stare liście po prostu pousuwać i, yy, no i to, co mówiłem ostatnio, że ten korzeń wyczyściłem w ogóle z mchu, wyszorowałem i gdzieś coś zostało i tego, i z tego powstaje, e, mech. Mech to jest takie, że naprawdę potrafi, e, zostać na długo, nawet jak się nie chce go. No i jeśli chodzi o akwarium, tutaj jest na wodzie R O, min-, mineralizator na, dla krewetek, e, też z Qualdrop używam. I tutaj żadnych nawozów nic nie daję, tylko karmię krewetki, podmiankę robię. Tutaj w tej chwili robię większą, właśnie osiem litrów, mniej więcej tak, właśnie, bo wcześniej robiłem pięć, to miałem tutaj troszkę problemy z glonami. Podłoże tu jest, y, sz-, y, Helpa, Shrimps, no i jakieś tam, jakieś tam są rezultaty, już jest naprawdę, y, sporo tych krewetek, fajnie podrosło ich jest, y, spore, spore statko. Kupiłem piętnaście sztuk i już jest dużo więcej. I tam.
I drugie moje akwarium, tutaj pięćdziesiąt cztery litry, sześćdziesiąt na trzydzieści na trzydzieści. Tutaj jest zwykłe akwarium, na, już ma bardzo dużo lat. W tej aranżacji takim, yy, tym to już chyba osiem czy siedem. Tutaj jest na żwirku jałowym. Yy, no i sporo roślin takich. Yy, to nie ma aż bardzo takich yy, trudnych roślin. No ale tutaj mam dwie świetlówki też yy, dziesięciowatowe. Tutaj mam te Aquaela akurat. Yy, jedna plant, druga Day and Night. No i też mam dwutlenek węgla z butli. Yy, I kaska kaskada F Z N trzy tutaj jest. No i tutaj specjalnie nawet jeszcze nie przecinałem, no bo naprawdę fajnie to zielono wygląda. Ostatnio e, zaczęła mi fajnie rosnąć ta rotala, bo wcześniej nie chciała się przyjąć, ale gdzieś tam jedna się e, sadzonka zapodziała. O, to jest orange, taka rotala orange chyba. Ona takie właśnie pomarańczowo-różowe takie końcówki jej się robią. No i teraz już naprawdę mam taką wielką kępę, będę mógł sobie porozsadzać fajnie. Eee... Wcześniej nie chciała, coś tam miałem też w tym, yy, w dwóch tamtych innych akwariach. Tutaj taka jedna się gdzieś zapodziała sadzonka i, i teraz nagle zaczęła fajnie rosnąć. Eee... No i tutaj mam sporo tych roślin. Tutaj też mam tego henka dużego. Trawniczek. Eee, tutaj mam tak ostro przycięty. Pokazywałem ostatnio, że praktycznie do kamieni przyciąłem Staurogyna repens. Ona tak fajnie wtedy właśnie odbija, tak jak tutaj widać, że ona jest taka drobniejsza, ale zagęszcza się mocno i yy, yy, tak to wygląda. No tu jeszcze taka nadwódka, ja ją też tnę bardzo tak ostro, że yy, i ona też taki, taki tutaj przedni plan, taka niższa roślina robi. No i też mam Eleocharis, ten mini i tutaj troszkę. I też ostatnio muszę je teraz przyciąć, bo tutaj zaczęło troszkę glonkiem, bo tutaj ostatnio zapuściłem troszkę te, to akwarium. No i tutaj ta rotala na środku, są tutaj są pogestemony i tam z tyłu erectusy. No i jeszcze z tyłu jest ta roślina, której już nie widać praktycznie, ale e, ta, co mam też w dużym akwarium. Oprócz tego jeszcze tutaj są e, Zwartki, kryptokoryny, tutaj taka mniejsza, fajna kępka taka się zrobiła. Tam z tyłu jest jeszcze zielona. No i tutaj jeszcze jest czerwony, już teraz trochę e, muszę tutaj przyciąć, bo już ten czerwony akcent mi tutaj, bo ten e, to jest renecki, on tak nie rośnie, bo to jest renecki mini, on nie rośnie tak w górę, ale e, tutaj sobie tak e, żyje, tak mogę to nazwać, e, w tym kącie. No i jeśli chodzi o ryby, tutaj nie mam za dużo, mam neony te, no i kilka yy, molinezji tych złotych. I tutaj muszę jakieś świeżej krwi dokupić do tych molinezji chyba. Bombluję to wszystko, tam nie, nie każda ryba tutaj wytrzyma. A te molinezje sobie ładnie tutaj radzą, fajnie się rozmnażały wcześniej, ale już y, muszę jakiejś świeżej krwi dodać do nich. No i to jest takie zielone zakątek w moim domu. Tutaj jest y, zawsze można jakieś rośliny, to z tego akwarium można bez problemu wyciąć naprawdę. Tutaj wcześniej właśnie zapuszczając tak jak akwarium jak teraz, przy, nawet bardziej, to potrafiłem do czterysta pięćdziesiąt posadzić bardzo dużo i mieć darmowe tak jakby rośliny. I tutaj kolejne moje akwarium, sześćdziesiąt pięć litry, sześćdziesiąt na trzydzieści i na trzydzieści pięć wysokie. Jest to zestaw Aquaela Ultrascape sześćdziesiąt. Tutaj z oświetleniem też. Tutaj są trzy świetlówki dziesięciowatowe, ale tylko na ten zestaw, na te rośliny akurat ja użyłam tylko jednej świetlówki dziesięciowatowej i tutaj jest wystarczająca. Jeśli chodzi o filtrację, to tutaj mam taką mocną filtrację. Mam tutaj kubełek Aquaela Ultramax tysiąc. tysiąc na sześćdziesiąt pięć litrów. Jest praktycznie już to akwarium ma rok i sprawuje się jak na, na, na takie no naprawdę zarośnięte akwarium fajnie. Tutaj ostatnio pokazywałem właśnie, bo tutaj miałem słaby ostatnio dostęp, bo też była choinka, jakieś tam mniej się zajmowałem tym akwarium, naprawdę wszystko tak zarosło i glony i rośliny, że ostatnio tutaj właśnie robiłem spore przemeblowanie. Teraz naprawdę już to akwarium fajnie się prezentuje, jak widzicie. To będzie film z tego, tylko po tym filmie będzie Z tego, z, jak tutaj zmieniałem tą aranżację, sporo tutaj roślin usunąłem. Musiałem przesadzić tutaj wszystkie te anubiasy większe. Tutaj zostawiłem tylko takie tutaj te odmiany mini, te tutaj największe to tylko chyba ten jest. No i tutaj oprócz tego są same bucefalandry. Na przykład tutaj. Tutaj takie gorsze troszkę poprzecinałem, ale nie chciałem na razie tych ruszać, żeby to troszkę poodrastało, te bucki. I tak jak tutaj na przykład fajnie odrósł ten bucefak, taki się zrobił czerwony lekko, on jest wysoko, ale mm, no i tutaj to mikrozorium musiałem naprawdę przyciąć sporo i tutaj w ogóle y, troszkę korzeni nawet wyciągnąłem, bo tutaj po prostu był za duży gąszcz. Nawet teraz mają ryby więcej miejsca. Jeśli chodzi o ryby, to tutaj y, są gupiki Endlera. Miałem tutaj kilka sztuk tylko kupione, naprawdę teraz. O, jeśli tam widzicie też sporo maluchów, wszędzie tu pływa. No i sporo takich fajnych. Yy, o, tutaj taki z dwumieczem. No nie są to jakieś tam nie wiadomo jakie, to zwykłe gupiki. No i oprócz tego jeszcze są yy, bystrzyki Amandy. No i tutaj ślimaki, yy, nerityny, yy, te takie yy, krewetki Amano, kilka otosków. I tutaj już więcej nic nie mam w tym akwarium. Teraz jak właśnie to robiłem przemeblowanie, to już też lorikarię tą ostatnią złapałem i przeniosłem do tego największego akwarium. No tutaj taka e, w salonie taki e, zakątek teraz naprawdę fajnie wygląda. E, no tutaj jest białe tło, tutaj troszkę to akwarium inaczej wygląda, e, ale e, tutaj jak najmniej tutaj e, zachodu jest chyba z tym akwarium, bo właśnie przez ten filtr, że jest taki wydajny i nawet do tego prefiltra, mimo że mam watę, to nie zaglądam tak często. No i tutaj mam też taką część nad, nadwodną, te skrzydło, kwiat, tutaj też, też je ostatnio przyciąłem, troszkę porozsadzałem, bo już się naprawdę sporo tego zrobiło. No i dalej sobie będzie rósł. On nie rośnie mi tak bardzo szybko, bo ja nie do, dodatkowo tutaj nie doświetlam, ale e, fajnie tutaj też taki zielony akcent jest też nad wodą. E, I tutaj też dodaję troszkę C O dwa w każdym moim akwarium, no oprócz krewetkarium, ale tutaj w tych akwariach dodaję tam C O dwa, ja tam mam te butle tutaj w tych akwariach, te małe półtora kilogramowe, one starczają na przynajmniej na pół roku, nawet na więcej. Tutaj, tutaj dodaję dużo mniej, bo na, ta, te rośliny to tak nie potrzebują, po prostu tutaj dodaję, żeby zbić trochę P H.
Jeśli chodzi o wodę, to też we wszystkich akwariach używam R O i w krewetkarium jest mineralizator dla krewetek i tam jest mniejsze jakieś parametry i przewodność, a w tych innych to mineralizator Qualdropa ten plant i na G H osiem K H jeden cztery i tam odpowiednie wartości wapnia i magnezu. I tutaj nic więcej te, nie dodaję, tak samo potas jest od razu w tym mineralizatorze. Tutaj tylko dodaję fosforu minimalnie, ale też przez większość czasu tutaj nie dodaję, bo tutaj ten skrzydłotwiak cały czas mi też wyciąga po prostu z tej wody wszystko, co tutaj te bucki to nie mają tutaj łatwo, ale jest teraz już spora obsada ryb, fajnie. Myślę, że już sporo naprawdę tutaj tych roślin tutaj widać, które świeże, młode listki są. Będzie się to wybarwiać. No i po tym moim czyszczeniu ostatnim, bo też ostatnio widzieliście, jak to akwarium wyglądało, to teraz naprawdę cieszy oko to akwarium. I ostatnie moje akwarium czterysta pięćdziesiąt litrów, sto pięćdziesiąt na sześćdziesiąt głębokości i pięćdziesiąt wysokości. No i tutaj też ostatnio jakieś tam porządki robiłem, troszkę podokładałem anubiasów, bo takie te większe odmiany wszystkie musiałem z tego małego akwarium trochę pododawać. No i tak jak co tydzień, tutaj robię co tydzień podmianę około stu dwudziestu litrów. No i tutaj więcej zabiegów za bardzo nie ma. Karmienie ryb tutaj kilka razy dziennie sobie karmię. Rano tutaj jak jestem w pracy to karmnik, a później ja. Ostatnio też pokazywałem, jakie tam pokarmy używam. Jakieś tam pokarmy suche, soft, granulat, te, te najbardziej ostatnio przypadły mi rybom do gustu. No i tutaj też fajnie to wygląda. Jestem naprawdę zadowolony z tego akwarium. Tutaj takie fajne dwie odmiany bucków z takimi ciemnymi liściami, z takimi kropeczkami. Widzicie te na pewno te kro-, kropki, to takie charakterystyczna ta cecha bucefalandry. Tutaj miałem troszkę takie glony na początku, ale teraz naprawdę ta kępka już jest, myślę, że trzy razy większa niż jak kupiłem i e, fajnie to wygląda. No ten pododawałem troszkę e, anubiasów, na przykład ten tutaj taki fajny, ładny. To jest chyba Golden Coin. Taki, to miałem właśnie w tamtym akwarium i tutaj przeniosłem.
I będzie tutaj fajnie wyglądać. No i tutaj też dokładałem troszkę anubiasów, bo no nie miałem co z nimi za bardzo zrobić. Tutaj taka była mała przycinka na przykład tych starogyny repens tutaj z przodu. Tutaj troszkę odkryłem właśnie, bo te mikrozoria porządkowałem, odkryłem tutaj ten bucefalandra z takimi, to jest taki chyba green, z takimi dłuższymi listkami. Tutaj był trochę zasłonięty przez ten mikro, przez to mikrozorium i też słabo tak ros, rosło. No i dodatkowo ten lorikarię tą jedną przeniosłem z tamtego mniejszego akwarium, bo tam nie mogłem złapać, ale na początku była mała, mała, a później jedna się złapała, druga nie. Nie chciałem tam, tam robić jakiegoś zamieszania za bardzo. No i tutaj moje skalarki fajnie. Ja jestem zadowolony z nich. Naprawdę to akwarium, kto by nie zobaczył, przyszedł do domu, czy w internecie nawet, to jest, robi wrażenie. Na żywo to jest naprawdę spore takie akwarium. To warto spełniać swoje marzenia, bo to, to akwarium długo czekało, że będzie tutaj w tym miejscu i zawsze wszystko było ważniejsze, jakieś sprawy z domu, z dziećmi, z rodziną i człowiek zawsze odkłada takie rzeczy, ale to myślę, że nie warto czasami takich, też trzeba się swoimi jakimiś rzeczami zająć, bo jakiś tam stres z pracą i z innymi rzeczami może człowieka trochę trzeba się odstresować. O, to chyba największy. Tutaj troszkę dostają tych pokarmów też tych takich wybarwiających, więc yy, troszkę taki mogą mieć yy, czerwonawy kolor czy jakiś, yy, ale naprawdę to troszkę co innego takie skalary niż takie zwykłe yy, tego. Ale tutaj jest jeden taki niejadek. Nie ma jakichś tam problemów z płetwami. Yy, odchody też wszystko ok, ale taki jest zawsze, niby nie skubią go też in, inne ryby, że jakiś jest wyrzutkiem. Po prostu jakiś taki słabo je. No i Jak... Zakończę na tym ten przegląd tam. Jak jeśli macie ma jakieś pytania, to proszę piszcie, zawsze chętnie odpowiadam. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Już około stu czterdziestu brakuje do tysiąca, już jest naprawdę spory przyrost. No i ten kanał tak jakby od roku, tak w marcu, będzie niedługo rok, jak tak zacząłem regularnie nagrywać, więc nie zakładałem nowego kanału, to jest mój stary kanał, jakieś tam kiedyś też filmiki nagrywałem, jakieś tam czasami tam wrzucałem, więc może tam taki kanał ma troszkę na starcie ciężej, te nowsze kanały, świeże jakieś tam mają plusy, ale nie chciałem zakładać tam nowego kanału, tylko e, chciałem pokazać to, co robię, bo e, widzę to po prostu po, po jakimś tam odwiedzających, co nawet nie, nie interesują się jakimiś rybami, że, że takie coś mieć w domu to naprawdę warto. E, no i dzięki wszystkim za komentarze, za jakieś oglądanie wszystkich filmów i polecanie innym. Trzymajcie się, na razie, cześć.